Witam was w kolejnym odcinku serii Fable Zapomniane Opowieści. Znajdujemy się teraz w Gildii Bohaterów, co zdążyliście pewnie zauważyć, jednakże na stole misji pojawiło się kilka misji pobocznych. Ale skoro już obiecałem w poprzednim odcinku, że zajmiemy się tym, co do nas krzyczał przez pieczęć gildii nasz mistrz gildii, to tym właśnie się zajmiemy. Czyli udajemy się do pokoju Maze. Od poprzedniego odcinka nic nie robiłem, tylko się przeniosłem do gildii i się przebrałem oczywiście, bo strój bandyta już mi nie pasuje.
So, you really found your sister? I'd never have imagined her living among bandits. You've really come a long way these last few years, haven't you? People are starting to ask when they'll see you in the arena, out in Witchwood. But before you go wandering again, I've left a quest card of my own. A favor, if you will. An old friend of mine has gone missing. Calls himself the Archaeologist. He may have stumbled onto something big, perhaps big enough to put his life in danger. There's a rumor that he may be hiding somewhere in Witchwood. That is, if he isn't dead already. You can use a Cullis Gate to get there. I only hope it isn't too late.
To już taka misja? Nie sądziłem, że tak szybko tam dojdziemy.
You've received a new quest card.
No cóż, no to przyjmujemy misję ze stołu, mis ze stołu misji. Jak to się nazywa? Stół mapa świata. Jakoś coś w tym stylu to się nazywa. To jest stół dawania misji. Dobra, możemy sprawdzić nazwę.
Nice to see you.
Nie możemy? No to nie możemy. Nie? Ej. Aha, po prostu się przenosimy. Może coś się nauczymy nowego? Jakieś zaklęcie. No nie wiem, czy jest coś ciekawego. Na teraz do nauczenia. Tak, dużo jest zaklęć. Myślę, że jak najszybciej powinien wyuczyć się przywołanie. Taki zwierzak jest bardzo fajny i przydatny. Dobra, wymaksujmy go trochę. Znaczy, nie wymaksuję go, trochę go sobie ulepszę. A tak to mogę dać zdrowie, nie? Tam przebiegłość. Bo mam trochę zręczności dużo, więc nie ma to większego znaczenia.
A, bo to było wszystko. Zbieramy tych punktów doświadczenia więcej, to może coś kupimy. Tak, i teraz przenosimy się na to odległe krainy gdzieś tam daleko. Teleport w wielkim lesie. Nie, w lesie wiedźm, co ja mówię. Już mi się udzieliła ta kraina. Znajdź archeologa. O tak.
Rumor has it that somewhere in Witchwood there is a sword that only a true hero can acquire. There is a temple in Witchwood that is supposed to give spiritual strength.
Mistrzu se pogada, a my połowimy rybki.
Be warned, some gods can be fickle.
No rybka, chodź. Tym razem to chyba nawet jest ryba. Sprawdźmy. Tak, to ryba. czternaście centymetrów. I ileś tam gramów. Może włączę tarczę. O, skalny golem. Jak pamiętacie, w misji y, z kupcami zabiliśmy takiego ziemnego. On wiele różnić się nie będzie. Te ataki będą praktycznie takie same. Jeśli stajemy pod nogami, to zaczyna skakać. Nie? No skocz, pokaż ludziom. Miałeś pokazać ludziom, jak skaczesz. Czekamy na to. O, i teraz on skoczy w zwolnionym tempie. Tak, i odrzuci nas taką siłą, że cała tarcza schodzi. Nie, nie skaczesz? Nie skacz. O, i będzie rzucał kamieniami. On już nie żyje, ale kombo wbijamy dalej. Szafir. Jest fajnie. Jest szafir, jest dobrze. Dwie miksturki na manę. Zdaje się, że jedna dodaje nam więcej magii. To znowu ta miksturka, która nam daje doświadczenie. Gdzie to jest? Oczywiście, że eliksir. Oczywiście, że tak. Czy tutaj coś jest? Nie. Na razie nic tutaj nie ma.
Aj, miało być wyłączenie tarczy, przepraszam. No trudno. Głazy w wielkim lesie. W lesie wiedźm. Znowu to samo. I kolejna, tym razem pewnie nie ryba. Chociaż pewności nie mam. Aj. Pękła. Niedobrze. No rybka, dawaj. O, za pierwszym razem. Zero trudności. Srebrny klucz. Tak, będzie trzeba napisać w opisie. Bo oczywiście w opisie piszę, ile znalazłem srebrnych kluczy, gdyby ktoś szukał, to może zobaczyć. Czasem żadnego nie ominął, więc tam piszę ich ilość znalezionych w danym filmie. Cóż my tu mamy? Młot obsydianowy. Obsydian? Czy tego się nie robi z, z lawy zlanej wodą? Czy jest lepszy? Czy jest lepszy? Jest lepszy, ale nie ma żadnych ulepszeń. Znaczy ja mam jakieś ulepszenia. Moc płomieni, ostrość. Ostrość na to, na młot? No nie wiem. Chyba się wstrzymam na razie z tym młotem. A, powinniśmy z tymi drzwiami chyba porozmawiać najpierw, żeby wiedzieć, o co chodzi. Bo tak, tam były drzwi. Pewnie ich nawet nie pokazałem, tylko od razu biegłem.
I only open to those who know my name. If you know it, find and hit the magic stones to spell it out. Only one person knows my name, but I doubt you'll find him.
Ale wątpię, że ci się uda znaleźć. Nawet w świątyni Avo. No ciekawe, gdzie się skierujemy. No tak, świątynia Avo jest zaraz za rogiem. Może jeszcze pokażę, do czego służą te kamienie. Otóż tutaj są kamienie.
H
I on mówi tam jakieś literki.
D S I H S I.
Jak mi się uda za pierwszym razem, to już nie wiem. Dobra. Tutaj musimy ułożyć pewne słowo. I wtedy drzwi powiedzą, o, to moje imię, coś tam, coś tam, możesz przyjść, wielki coś tam mistrzu, władco i panie. Rękawice z kolczugi. Hmm. Mam takie jedne. Ale może najpierw udajmy się i posłuchajmy, co na ten temat mają do powiedzenia w świątyni Avo.
Ponieważ jest tu jeden gość, który o tym coś wie, a jest to on. Cześć.
Hello there. Are you interested in hearing the name of the deed? If you can give me something valuable, I might.
No.
Otherwise, you'll just ha- <laughs> Oh! You don't get something for nothing. <laughs> Oh!
Masz obrączkę.
Ah! That's not what I'm looking for.
No co za koleś, ale wziął na pewno. Jak najtańsze ci dam, bo wiem, czego chcesz. Dam mu tylko po to, żeby, żeby go posłuchać. No cóż, no trudno. A, faktycznie, nasz bohater chce mu dać najtańsze. No proszę.
That's not what I'm looking for.
No co za... No to spadaj!
Need a good sword to fight beside you.
Nie będę ci dawał wszystkich moich rzeczy. Może ja kolekcjonuję kamyczki. A skąd ja mam wiedzieć, czego ty chcesz? Jak to było? Czego tam chciałeś? No weź szmaragda, mam ich dużo.
That's not what I'm looking.
Dobra. Aha, to nie jest klejnot, którego szukam. Dobra, sprawdźmy, jakiego szuka, od razu będziecie wiedzieli. Bo ja jeszcze nie wiem. Szafir.
That's not what I'm looking for.
Ekwipunek, przedmioty, to mi drogo wyjdzie. Czy on za... On zabiera chyba.
I know the doll's secret name.
No.
It's Hits. H I T S.
Hits, chyba... Hits, czyli uderzenia. Tak znałem jego im...
Need a good sword to fight beside you.
Tak myślałem, że hit uderzenia. Nie jestem pewien. Dobra, może tak.
Welcome to the Temple of Light.
To jest świątynia światła.
This is where my people come to worship me. Perhaps you will join them. Their donations will ensure my continued blessings.
Tutaj... Już. Tutaj możemy wrzucać kasę, żeby pokazać, że jesteśmy dobrzy.
Your reward will be slight.
Dobrzy, dobrzy. Jest zbyt skromna. Ale dostajemy trochę dobra.
Need a good sword to fight beside you.
I ogólnie to jest pewna misja, może zaprezentuję na mapie świata, się powinna teraz pojawić. O, ile tych lokacji tu jest? Jak, w jakiej kolejności się pojawi? Tak, świątynia światła. Tutaj musimy wrzucić bardzo dużo kasy. W tym odcinku tej misji nie wykonam, ponieważ mój fundusz na to nie wystarczy.
Need a good sword to fight beside you.
To jest kolejny najemnik. Tak, nie mam dosyć funduszy na wykonanie tych, tej misji, naprawdę. Tu jest kolejna ciekawa misja na górze. Jest związana z wyciąganiem miecza. Mm, na razie sobie ją darujemy. Wykonam ją w tym samym odcinku, co Świątynię Światła. Teraz wracamy do naszego... Yy, chciałem powiedzieć po angielsku literki, ale H I D, coś takiego to było. Dobra, HITS w każdym razie. Ja bym tu zaraz przez, zaraz będę zaczął cały alfabet mówić po angielsku, więc... Może, le, może jednak lepiej nie. Chwilę, to nie było coś jeszcze do wzięcia? Tu na górze? Nie.
Dobra, co wracamy za chwilę. Tylko się upewnię, czy dobrze układam. Dobrze, jednak zanim ułożymy dobrze te kamienie, czyli w słowo hits, ułożymy najpierw z nich coś ciekawego.
S H I D S H I
Słyszeliście, co ułożyłem? Teraz może powtórzę. Nie, nie układaj się. Zaraz wróci, a ja tymczasem zresetuję ten mechanizm.
S I D
No dobra, wiem, że źle, resetuję tylko. Biada, jak kliknę. Odsuń się od tego. Tak, ułożyłem słowo... Wilk, wilkołak, padaj. Nie chcę tych kamieni znowu zaznaczyć. Może jeszcze ja, może jeszcze raz.
S
Gdzie to było? S, H, I.
D S H I D. Shit.
<laughs> Słyszeliście drzwi? Mam nadzieję, że słyszeliście. Ponieważ układając słowo shit, czyli y, y, gówno, drzwi mówią to tak... No, nie chcą tego powiedzieć, ale no cóż, powiedzieć muszą. A tymczasem układamy
H
H, to było H,
I
I, to było T,
D
S.
H I T S. Hits.
Tak, teraz to jest to dobre słowo.
So you worked out my name. Big deal. In you go.
Ale na to w sumie poszło kasy przez te diamenciki. To nie jest to, czego szukam, ale dzięki, dzięki, oczywiście wezmę od ciebie to.
So, you found me. That's just grand. If you can find me, so can they. I should never have started studying the focus sites.
Czy tylko mi on wygląda trochę jak małpa?
But how was I to know Jack was interested in them too? Yes, Jack of Blades. Look, I have no time to explain. You can read my journal if you want. I don't want it any more. Now, if you'll excuse me, I'll be off. It's not safe for me here any more, thanks to you.
Ale podziękowanie, yeah!
Zapis automatyczny.
So, the archaeologist is alive. Hmm, that's good. Thanks to you, I'm sure we can keep him safe. Uh, you should return to the guild now. There's an important quest card waiting for you. It seems Knothole Glade is in some trouble. Check the guild for more quests.
Stworzenie Albionu, metoda na skarpetę i historia miłosna. Tatuaż wycia oraz skrzynka piętnaście kluczy? Tak, mamy tyle. Zwiększenie punktów zdrowia. Mhm. Po pierwsze, chciałem zobaczyć ten przedmiot. Bo w sumie dawno grałem w tą grę. Chciałem tego szukać. Inne. Nie. Dobra, bierzemy jakąś tam broń. Ale taką z ulepszeniem. Tu możemy zobaczyć, co to jest. Zmień. Regeneruje punkty zdrowia. Tak, to jest y, kamień regeneracyjny. Jeśli wsadzimy go do jakiegoś przedmiotu, będziemy regenerować swoje zdrowie o, o ilość wsadzonych kamieni. Jeśli wsadzimy ich na przykład dwa, to będzie o wiele szybciej. Na razie mam tylko jeden, więc... Hmm. Może wrócimy jeszcze do tej gildii. W sumie mogę się już chyba teleportować. Teleportation. Bo nie jestem pewien, czy jeszcze czegoś nie będą ode mnie chcieli. Nie. To koniec. Do zobaczenia, znaczy koniec tego odcinka oczywiście, bo do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam po-, podobało się układanie kamieni. Tym razem nie w stosik, ale w gówno. A tak to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!